Cześć, TBline. Dzisiaj pacjent X C sześćdziesiąt, w którym dziwnie pracuje dmuchawa, tutaj na pokrętle przy ręcznych ustawieniach, bo przy automacie zasuwa jak dzika, to znaczy jedzie na maksa, nie wiem dlaczego. Kwestia sprawdzenia. Pewnie ktoś, kto już zasuwa przy Volvo, wie, co to jest. Tak zwany jeżyk, <laughs> czyli opornik od, czy tam rezystor od dmuchawy. I teraz w tym samochodzie, ponieważ jest to automat, ja sobie już pozwoliłem tutaj popatrzeć co i jak. On znajduje się tam głęboko, za pedałem, e, za pedałem gazu. Tam ten żółty taki przewód, grube, dwa przewody grube. No i teraz co zrobię? No ja ręką tam za małą rękę, za dużą rękę mam niestety, <laughs> albo istety. Postaram się po prostu zdjąć, odkręcić ten pedał gazu, aby móc do niego tam dotrzeć, do tego opornika, ponieważ konstrukcja jest taka, że najpierw trzeba, on jest u, u, posadowiony w ten sposób w ścianie, dokładnie tak jak teraz. Wyciągnąć trzeba z niego wtyczkę, po czym taki tutaj jest strzałeczka, ruchem w prawo przekręcić i wysunąć. Ruch, no wiadomo, musisz tutaj złapać za to element wystający, tak dosyć solidnie po wyjęciu wtyczki i przekręcić. No tym, z tym, że nie ma tam jak ręki włożyć, trzeba zrobić sobie na nią miejsce. Wykręcam pedał yy, gazu i wracam do Was. Odkręciłem trzy nakrętki. Ta. jedenaście. No i teraz mam wiszący pedał już. I teraz muszę odpiąć tylko wtyczkę. W tym celu tutaj wezmę mojego wkrętaczka, tutaj nacisnę i to powinno samo wyjść. Zobaczymy, co będzie dalej. Delikatnie naciskamy tam na tą wtyczkę i wyszło fajnie. Jest z jednej strony. Tak to wygląda. O, czyli da się. I teraz mamy sobie tutaj wiszący, wiszący. Ja tu za dużo chyba rzeczy przyniosłem trochę, bo nie wiedziałem, czym to będę mógł zrobić. Mamy tamten element. Teraz tak. Sprawdzę, czy będę mógł włożyć lewą rękę. Prawą mi zaskurczy Jasia. E, wisi, wiszącą wtyczkę, a widzicie tam z tyłu, gdzie to ma włożyć. Jeżeli nie, to jeszcze będę starał się zdjąć ten oto całe, to całe wzmocnienie. No bo tu mi przeszkadza, żeby spod hamulca rękę włożyć. No a tutaj mamy wiszącą wtyczkę od pedału gazu.
Nie udało mi się jeszcze tego wyciągnąć, aczkolwiek miejsca jest niewiele. Z tym, że wyjąłem wtyczkę, wziąłem sobie tego jeżyka, którego Wam już pokazywałem. Podpiąłem go w tej chwili na krótko, to znaczy na krótko. No wisi mi w tej chwili pedał i, i ten jeżyk, zaraz to pokażę. Ale dla sprawdzenia, bo chodziło mi o to, że w tej chwili jest tak, że sobie tym reguluję. I reguluje mi teraz płynnie w pełnym zakresie. Także jest naprawdę dobrze. Zgasiłem. Teraz Wam pokażę, o co chodzi. No, no wiadomo, żeby nie było błędów, to chodzi o to, żeby były podłączone wszystkie urządzenia, czyli pedał hamulca, pedał gazu, przepraszam, jest pedał gazu jest podłączony i ten e, widzicie go, jeżyk jest podłączony. No i teraz zabawa będzie taka, że tego jeżyka tamtego trzeba lekko przekręcić i odciągnąć do nas, a miejsca nie ma. Okazuje się, że ta blacha jest przykręcona jeszcze gdzieś pod spodem i za bardzo nie chce mi się tego rozbierać wszystkiego.
No, chciałem dokończyć kwestię tego opornika dmuchawy wentylatora wewnętrznej. No trochę się tam pobawiłem z tym. Przyznam się szczerze, że zrobiłem to bez wycinania. Dlaczego wycinania? Bo producent przewiduje w A S O, że jak przeszkadzać nam wykładzinka, bądź to w, w urządzeniach innych, gdzie jest wykładzina lub wygłuszenie, w zależności od tego, co tam macie, czy macie wykładzinę z wygłuszeniem, czy takie miękkie, gumowe wygłuszenie. Ja mam akurat to gumowe. To generalnie ma to zostać wycięte. Tam będzie zdjęcie wstawione, zobaczcie sobie, jak ma być wycięte. Prawda jest taka, że bez wycinania trochę się pobawiłem, na, przeklinałem, nadenerwowałem, włożyłem. Zasada jest taka, mamy to włożone w ten sposób i aby to odblokować, musimy to dosłownie troszeczkę przekręcić do góry, czyli w, w kierunku przeciwnym niż wskazówki zegara. Zapinamy to w kierunku zgodnym do wskazówek zegara. Tutaj mamy nawet na tym strzałkę, jak to zapinamy. I teraz ja sobie to zrobiłem w ten sposób, że popróbowałem sobie zrobić to takimi oto morsikami. Morsiki nie dały, że tak powiem, rady. Takie zwykłe morsiki też nie dały rady, ponieważ nie ma miejsca na to. Ale uwaga, u mnie bardzo ładnie sprawdził się klucz do hamulców, który bardzo ładnie się opiera, zapiera i ma bardzo fajny kąt.
Więc myślę, że można by jeszcze spróbować zwykłym Francuzem takim małym. No bo chodzi tylko o to, że tutaj kąt jest taki, wtyczka u góry, że trzeba to po prostu dać do góry, żeby, żeby to odblokować i wysunąć. Także myślę, że da się to zrobić, ponieważ sam to zrobiłem. Zajęło mi to czterdzieści pięć minut, nie odchodząc od samochodu. Także myślę, że to się da zrobić bez najmniejszych problemów. Pozdrawiam wszystkich, a z ciekawości otworzyłem sobie to cholerstwo. Tu jakiś tam, to jest typowy radiator, ta elektronika, to też jakiś tam sterownik. O, teraz jak na złość nie chce wyjść. Wyszło. No tutaj u mnie wybuchł tranzystor. No myślę, że to nie jest kwestia, że to będziemy coś naprawiać. Po prostu przy tych pieniądzach znalazłem już jakiegoś male, w którym to w opakowaniu jest oryginał ten bo... Bohr? Bor, jak on tam się zwie? Tak. Behr. Dokładnie ten sam numer, słuchajcie, sto dwadzieścia pięć złotych, więc szkoda się po prostu męczyć. E, oczywiście na Volvo jest drożej, no ale jak kto lubi, jak kto chce. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.